Hej Liski, z tej strony Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dziś kolejny łamaniec językowy Marka Dąbrowskiego, tym razem Pikulis i jąkanie. Pikulis się zaciął. Przy książce zatrzymał. Może coś pomyślał, pochylił się, gdyba? Językiem wąs gładzi. Z głodu może znów. Albo mu brakuje literek do słów. Chce powiedzieć coś. Nadyma się przy tym. Futerko nabrzmiało, jakby bardzo przytył. Dzie, e, heń, dobry. Dzie, e, e, ciaki. Ma, a, am, dziś problem. Taki. Nie mm, mogę wymówić coś mi słowa gubi. Coś mnoży literki. To o, o, są wstrętne gierki. Minęła godzinka. Pięć zdań wypowiedział. Jak usiadł przy książce, tak tam dalej siedział. Dzieciaków gromadka wokoło się zbiła i nad Pikulisa problemem radziła. Musisz więcej czytać. Na głos i samotnie. Wtedy język giętki wyrazów nie potnie. Wypij na tę mowę sok, z cukierków wyciśnij. Będzie się układać znów po twojej myśli. Mój tata też ma to, ale mu pomaga, kiedy mówi dużo, w ustach czekolada. Do zmierzchu samego nad tym się biedzili. A czy mu pomogli? Nic nie uradzili. Na to pomóc może tylko logopeda. Ten po dobach czterech Pikulisa zdaniach podjął się mowy jego uzdrawiania. Nie mów nic na razie, proszę cię gorąco. Odpowiadaj zawsze wszystkim śpiewająco. Pikulisa uśmiech znów nam świat okala. Dzień dobry, dzień dobry, tralalalala.
Marek Dąbrowski, Pikulis i jąkanie. Mam nadzieję, że tą moją nadmierną interpretacją nikogo nie uraziłem. No, jąkanie to choroba i to nie jest prosty temat. Ale łamaniec językowi Markowi się bardzo udał. Kochani uniwerkowicze, ta cała akcja jest dla was. Pozdrawiam serdecznie. Pa!